Zawód nauczyciela. Kiedyś prestiżowy, elita zawodowa w społeczeństwie, zawód uznany za szlachetny, a dzisiaj? Kim są dla nas dziś nauczyciele? Jak ciężka jest ta praca, potwierdza stare przysłowie, obyś cudze dzieci uczył. No nigdy nie brzmiało jak dobre życzenie, bo rzeczywiście nauczanie nie jest łatwą sztuką i bywa też bardzo niewdzięczną. Ale jednym z najważniejszych czynników wartości tego zawodu, jak podkreśla nasz gość, jest praca z żywym człowiekiem. Ale czy tylko?
Zaczynamy, ale najpierw czołówka.
Przepraszam. Po zawód to tutaj?
Witamy w podcaście Zawód jak każdy inny, w którym damy Ci merytoryczną wiedzę na temat wybranego zawodu, masę inspiracji, a także ciekawostki i przygody z życia zawodowego naszego gościa. A to wszystko podczas wywiadu z osobą, która wykonuje zawód jak każdy inny.
Nazywam się Magdalena Krawniak i razem z moją koleżanką Małgorzatą Bulikowską na co dzień wspieramy osoby, dla których istotne jest budowanie świadomej ścieżki zawodowej. Pracujemy w Wojewódzkim Urzędzie Pracy w Szczecinie, w Centrum Informacji i Planowania Kariery Zawodowej. Jeśli chcesz świadomie budować swoją karierę zawodową, skontaktuj się z nami. Cześć! Bohaterem dzisiejszego spotkania jest Damian Gralak, nauczyciel historii z ponad 20-letnim stażem, a także dyrektor Szkoły Podstawowej w Grzędzicach. Tata czwórki dzieci, który uwielbia czytać książki, grę na gitarze, wyprawy górskie i oczywiście morsowanie.
Jak sam mówi, nauczanie to jego pasja, choć jak każdy zawód ma również swoje złe strony. Opowie zarówno o tych dobrych, jak i złych. Zapraszam do wysłuchania naszej rozmowy.
Witaj, Damian.
Cześć, witam.
A ja rozpocznę spotkanie od takiego przywitania o kapitanie, mój kapitanie. Pamiętasz, z jakiego to filmu?
No, pamiętam, pamiętam. Film, który wzruszał tysiące uczniów, nauczycieli i który pokazywał tak naprawdę, że to może wyglądać trochę inaczej niż przywykliśmy, jak odbieramy szkołę w dzisiejszej rzeczywistości. Tak.
Tak, ja przypomnę naszym słuchaczom, jest to z filmu Stowarzyszenie Umarłych Poetów, gdzie w znakomitej roli Robin Williams gra nauczyciela Johna Keatinga i on właśnie mówi do swoich uczniów, możecie do mnie zamiast proszę pana mówić mój kapitanie. No to mój kapitanie, jak zostaje się nauczycielem?
Najpierw kiedyś zastanawiałem się, czy to przypadkiem nie zostałem nauczycielem z przypadku właśnie, ale okazuje się, że chyba nie, że chyba wyssałem to z mlekiem mamy. Moja mama była nauczycielką i, przepraszam za kolokwializm, ciągała mnie wszędzie, począwszy od tego, że z przedszkola czy ze żłobka byłem przyprowadzany od razu do szkoły. Siedziałem najpierw w bibliotece szkolnej, potem siedziałem na świetlicy szkolnej, potem gdzieś tam jeszcze, gdzieś tam jeszcze. Starsze klasy szły do kina, więc mama szła jako opiekunka do tego kina, więc ja szedłem z nimi, więc całą trylogię Sienkiewicza w pustyni i w puszczy miałem zaliczone jeszcze jako dziecko w przedszkolu. Wywarło to na mnie ogromny wpływ i tak jak powiedziałem, najpierw myślałem, że nauczycielem zostałem z przypadku, ponieważ kochałem historię, chciałem być historykiem, ale w Szczecinie Wydział Instytut Historii to był tylko instytut pedagogiczny, więc jakby nie miałem innego wyjścia, musiałem zostać nauczycielem. I czasami jak się ktoś pytał, czy z przypadku, to mówiłem, że tak, z przypadku, bo nie miałem innego wyjścia, ale teraz po tym długim okresie czasu myślę, że jednak to nauczycielstwo miałem zaszczepione i ja się po prostu nie broniłem przed nim, tak? Myślę, że to jest to, że ja się nie broniłem, że jak wielu, wielu moich kolegów ze studiów nie poszło w kierunku, nie zostało historykami, nie zostało nauczycielami, chociaż lubili historię. Tak ja nie szukałem innej drogi, nie dlatego, że mi się nie chciało, tylko ja się dobrze czułem. Kiedy okazało się w praktykach studenckich stanąłem po tej drugiej stronie katedry, że tablicę miałem za plecami, nie przed oczami i na tej tablicy mogłem pisać pewne rzeczy i poczułem, że to jest to.
Karta nauczyciela, czyli tak naprawdę ustawa, która reguluje prawa i obowiązki nauczycieli, wskazuje 4 stopnie awansu zawodowego. To jest nauczyciel stażysta, nauczyciel kontraktowy, nauczyciel mianowany i nauczyciel dyplomowany. Czy każda osoba zaczynająca pracę w tym zawodzie rozpoczyna swoją przygodę z nauczaniem od stanowiska nauczyciela stażysty? Jak to tak wygląda w praktyce?
Wygląda w praktyce, to rzeczywiście jest się na początku stażystą. Ten rozwój zawodowy tak naprawdę dla wielu nauczycieli, on jest postrzegany jako takie koło, wór, który trzeba dźwigać na plecach. Myślę, że my nie dostrzegamy do końca, że on, jeżeli dobrze do tego podejdziemy sumiennie i jakby przemyślimy to, co chcemy uzyskać, to może być świetnym rzeczywiście sposobem rozwoju. Jeżeli podejdziemy do tego jako coś, co musimy zrobić i po prostu ktoś gdzieś coś wymyślił i teraz mamy to, musimy to zrobić, o tak. Jakby nie spróbujemy wykorzystać tej ścieżki do własnego właśnie, powtórzę się, rozwoju, to potraktujemy to jako koło młyńskie uszy i w zasadzie można się wziąć i utopić. Czasochłonne, wymaga bardzo dużo pracy, przemyślenia. Jeżeli przemyślimy każdy staż, przemyślimy sobie tą ścieżkę, to naprawdę rozwiniemy się jako nauczyciel, jako człowiek. Odnajdziemy się w tym zawodzie jeszcze bardziej.
To chyba w każdym zawodzie tak jest, że faktycznie dużo zależy od naszego nastawienia tak naprawdę. Ale powiedz mi, stażysta, nauczyciel stażysta to jest jaki czas? Jak długo trzeba być nauczycielem stażystą?
Rok czasu.
Czyli jakby ta perspektywa, tak już w skrócie, dojścia do nauczyciela dyplomowanego, to jest minimum ile?
Jest to o tyle trudne, że jeszcze za moich czasów to w ogóle nie było to, oczywiście były te wszystkie etapy i dotarłem do tego dyplomowanego, ale to się dopiero kształtowało, więc jakby przecierałem te wszystkie szlaki. W tej chwili jest to o tyle ukształtowane i z jednej strony dobrze, bo człowiek idąc we wrześniu do pracy nie zastanawia się, czy aż tak bardzo gwałtownie się zmieniły przepisy, że obudzę się w nowej rzeczywistości. Żeby zostać dyplomowanym, ile? No teraz około 10 lat. Bo wprowadzono pomiędzy poszczególnymi etapami przerwę. Nie można tego robić od razu, musi być przerwa i to wydłużyło cały ten proces.
Dlaczego warto zostać nauczycielem? O korzyściach finansowych, no bo satysfakcja z pracy to jest jedno, ale również tutaj gratyfikacja, bo często mówi się o różnych przywilejach, dodatkach.
Mhm.
Jak to wygląda? Jest podstawowe wynagrodzenie i te dodatki.
Już mówię.
Tak, podstawowe wynagrodzenie i ono jest w dużej mierze po pierwsze uzależnione od tego, co się już pytałaś, czyli od, mówiąc krótko, awansu zawodowego. Im wyższy awans zawodowy, stopień awansu zawodowego, tym wyższa pensja. Do tego dochodzą dodatki związane ze stażem pracy, tak jak w każdym zawodzie. Z karty nauczyciela wynikają takie dodatki, jak na przykład dodatek wiejski. Pracując na wsi, dostaje się dodatek wiejski, dodatek stażowy, to już powiedziałem. Finansowo to rzeczywiście, żeby być usatysfakcjonowanym do końca, trzeba być tym nauczycielem dyplomowanym. To daje taką pensję, której można nie szukać dodatkowego zarobku, żeby utrzymać rodzinę, tak bym kolokwialnie powiedział, tak? I nie będę oszukiwał, że w tym zawodzie nie jest dobrze, jeżeli chodzi o finanse, ale co mnie osobiście bardzo zaskoczyło pozytywnie, przekonałem się o pewnym plusie niesamowitym. Niestety do tej konkluzji doprowadził mnie koronawirus, kiedy bardzo wiele zakładów pracy padało, kiedy bardzo wielu ludzi, przepraszam za kolokwializm, ponownie leciało na bruk, szukało pracy, zastanawiało się, z czego żyć, jak utrzymać swoją firmę. My jako nauczyciele nie mieliśmy żadnych problemów. Po prostu mieliśmy swoją stałą pracę, stałą pensję. Tak jak mówię, może nie są to jakieś wielkie, wielkie ilości pieniędzy, ale jest to stałe i pewne. I właśnie przy koronawirusie uzmysłowiło mi to, że mam dobrą pracę pod tym względem. Tak? Ja nie miałem tego problemu jak bardzo wielu Polaków, czy w ogóle ludzi na świecie, no bo to koronawirus nie ogranicza się tylko do Polski. W tym zawodzie są też inne, niektórzy uważają, że duże plusy, niektórzy, że mniejsze, ale po pierwsze wakacje. Jeżeli ja jestem fanem podróży, tak, więc wakacje czy ferie są dla mnie niesamowitą możliwością wykorzystania tego czasu, żeby zwiedzać świat tak naprawdę, w takiej czy w innej formie. To akurat bywa problematyczne, ponieważ niektórzy tego nie lubią i bronią się rękoma i nogami. Ja akurat nie, ale wycieczki szkolne, wyjazdy na kolonie jako wychowawca, czy na obozy harcerskie, czy na przykład wyjazdy w ramach Erasmusa z dzieciakami do Hiszpanii, do Portugalii, czy gdziekolwiek indziej. Praktycznie rzecz biorąc, za darmo mamy możliwość wyjechania i zwiedzenia świata. Oczywiście to ma swoje minusy, bo ja mam pod opieką, przepraszam, znów za kolokwializm, bandę dzieciaków, które są zdolne do wszystkiego, tak? Nieraz na lotnisku uprzedzamy ich, żeby tylko któremuś się nie wyrwało, żeby nie krzyknął bomba, no bo jak nas dopadną, to po prostu nigdzie nie polecimy. Myślę, że już coraz lepiej się z tym idzie i nie ma takich problemów. No ale na wycieczkach dzieciakom różne rzeczy przychodzą do głowy, to się czasami słyszy. Trzeba mieć oczy dookoła głowy, czasami naprawdę w nocy nie można się położyć spać, a przynajmniej jeden dyżurujący nauczyciel powinien zawsze być, bo różne rzeczy mogą przyjść młodzieży i dzieciom do głowy, więc kontrola jest potrzebna. Ale jeżeli ktoś to lubi, nie odczuwa się tego jako zmęczenia szczególnego, jakiegoś wielkiego problemu, bo można z tymi dzieciakami podróżować i to, co Madzia powiedziałaś na początku, jeżeli zaczyna się to przeratać w pasję, to pasją jest również to, że człowiek może pokazać dzieciakom Pragę czeską, może pokazać Wiedeń, może pokazać Paryż, może wspólnie z nimi zwiedzać Barcelonę i pokazywać im tam coś ciekawego w Barcelonie, samemu odkrywając to, tak? Także to jest niesamowita rzecz. Znaczy mówię, no to jest o tyle fascynujące, że człowiek jest w stanie na lekcji, to jest bardziej takie poukładane wszystko, choć też następuje ten proces, ale ja uważam, że w ogóle nauczanie w szkole powinno wypływać z człowieka, że to jest przekazywanie siebie. Tak jak Madziu powiedziałaś, kapitanie mój kapitanie, my mamy być kapitanem dla tych dzieciaków. My ich mamy nauczyć tego, żeby oni chcieli sami poszukiwać, odkrywać pewne rzeczy, że to nie jest tak, że ja przychodzę i robię sztampowy wykład, na następnej lekcji odpytuję z tego, bo to nie ma sensu najmniejszego. Ja mam im pokazać, jak oni mają i gdzie mają szukać, żeby tą wiedzę zdobyć. Że czasami może na przykład mogą być takie zajęcia, to się ładnie nazywa zajęcia odwrócone, że ja im zadaję zadanie domowe, żeby coś przeczytali, ale właśnie to ma być wprowadzenie do następnej lekcji. I następna lekcja już nie będzie lekcją właśnie typowo wykładową, tylko ja będę czerpał z tej wiedzy, którą oni zdobyli, przygotowując się do tej lekcji. To im z kolei pokazuje, że oni są ważni i że oni też odgrywają ważną rolę w tym procesie nauczania, że oni mają być odkrywcami. Ja często na pierwszej lekcji, jak zaczynam historię w jakiejś klasie, to mówię im w ten sposób, że słuchajcie, od dzisiaj na lekcjach będziemy bawić się w detektywów, ponieważ będziemy szukać dowodów na pewne wydarzenia, które miały miejsce. Bo historyk jest takim detektywem, który poszukuje źródeł historycznych, czyli tak naprawdę dowodów, poszlak, i musi udowodnić coś, tak jak sędzia w sądzie, że coś miało miejsce albo nie. I jeżeli ja to dzieciakom pokażę i zaszczepię, to ta historia stanie się zupełnie czymś innym dla nich. Nie przedmiotem, który muszą wykuć, tylko wspaniałą przygodą, dzięki której będą mogli wędrować w historii i w przestrzeni.
Ja jeszcze tylko dopytam, bo mówiłeś tutaj o zatrudnieniu, ale jest na przykład nauczyciel stażysta, który dopiero zaczyna. Gdzie może jeszcze pracować?
Może po pierwsze jechać jako opiekun na kolonie, na wszelkiego typu obozy. Może też, teraz jest to teraz coraz częstsze, udzielać korepetycji, ale już takich sformalizowanych, bo do tej pory często mówiono o korepetycjach, że jest to taki troszeczkę czarny rynek i że te korepetycje są udzielane bardzo często tak trochę po kryjomu, trochę się nikt nie przyznaje, no bo chodziło, wiadomo, podatki są jakie są i chodziło, żeby to ominąć, a w tej chwili z tego, ja osobiście nie mam czasu już na korepetycje, ale z tego, co słyszałem, bardzo wielu młodych nauczycieli szczególnie udziela tych korepetycji. Idealne to jest otwarcie furtki dla młodych ludzi, żeby sobie dorobić. A na korepetycjach, szczególnie z takich przedmiotów jak języki obce, matematyka, chemia, fizyka, to tutaj jest wielkie pole doświadczalne.
Kiedy poczułeś, że praca jest Twoją pasją?
Ja myślę, że od początku było to moją pasją. Z tym, że na początku człowiek jest strasznie zagubiony w gąszcz przepisów, starsi nauczyciele, dyrekcja i tak dalej. I powiem wam, że w każdej szkole pracowało mi się bardzo dobrze, w których pracowałem, ale od kiedy od półtorej roku tak naprawdę zostałem dyrektorem tutaj w tej naszej wiejskiej szkole, to wszystkim powtarzam, że to była najlepsza decyzja zawodowa w moim życiu. Nie dlatego, że tu pełnię funkcję kierowniczą, bo już wcześniej też miałem okazję pełnienia takich funkcji, Ale tak naprawdę trafiłem na tak wspaniałe grono współpracowników. Począwszy od kadry pedagogicznej, poprzez całą obsługę szkoły i tak dalej. Ja tu się po prostu świetnie czuję. Powiem wam, że na przykład mam taką panią sekretarz szkoły, nie wiem, czy oglądałyście dziewczyny taki serial, który się nazywał MASH. O takim szpitalu polowym w Korei Południowej i tam dowódca tego szpitala miał takiego kaprala O'Reilly'ego i dowódca sobie czasami coś pomyślał i w tym momencie O'Reilly wchodził z przygotowanymi dokumentami. I moja pani sekretarz mniej więcej działa tak jak kapral O'Reilly, czyli ja mam pewną wizję, którą chcę zrobić, wołam Asię, a Asia właśnie w zasadzie chodzi z przygotowanymi dokumentami, o które dopiero chciałem poprosić, żeby je przygotowała. Także w ten sposób się doskonale pracuje, jak człowiek nie musi patrzeć na ręce każdemu, tylko każdy z moich nauczycieli wie, za co jest odpowiedzialny. Jest mistrzem swojej dziedzinie. Ja jestem tylko po to, żeby pomóc im to mistrzostwo rozwinąć i staram się tego trzymać.
Czyli kapitan nie tylko dla uczniów, ale również dla swoich współpracowników.
Dla całej załogi, tak.
To piękne, co mówisz, bo to pokazuje, że tak naprawdę w każdym zawodzie to ludzie są najważniejsi.
Tu nie ulega wątpliwości, począwszy od tych małych dzieciaczków, które przychodzą do nas do zerówki. Trzeba dać lizaka, bo widzi, że stoi zapłakany i płacze za mamą, która właśnie odeszła. Aż po tych ósmoklasistów, którzy już mają w głowie różne dziwne rzeczy. I powiem wam taką sytuację. Któregoś razu ósmoklasiści coś wywinęli. No zaraz na początku mojej pracy w tej szkole. Nie można było wejść do klasy. Na szczęście klasa była na parterze, więc pozwoliłem sobie wejść przez okno. Tam chyba trzech było zamkniętych, zatrzaśniętych w tej klasie i jakoś tam udało mi się otworzyć. Mój syn, który jest w ich wieku, ale chodził oczywiście zupełnie do innej szkoły, teraz są razem w szkole średniej. I oni cały czas to wspominają, jak to dyrektor szkoły przez okno wchodził, żeby ich uwolnić z klasy. Tak? To jest jedna z rzeczy, która pozostała w ich pamięci, bo oni, wydaje mi się, że najfajniej, kiedy uczniowie pamiętają o nauczyciela także z tej strony, że nauczyciel jest też człowiekiem, wbrew pozorom. Tak? <laughs>
Damian, wróćmy do szkoły i do życia szkoły, bo krążą o nauczycielach taka powszechna opinia, że mają bardzo dużo wolnego czasu, no bo są przerwa jedna świąteczna, druga świąteczna, wakacje, ferie. Jak to jest?
O nas się mówi, że mamy bardzo dużo wolnego czasu i tak jest, bo mamy dużo wolnego czasu. To nie ulega wątpliwości, bo tak jak powiedziałem, mamy ferie, mamy wakacje. Jeżeli ktoś chce, to może wykorzystać to do, nazwijmy to, podratowania budżetu, czyli jechać na obozy, na kolonie i te inne rzeczy. Można sobie też spokojnie odpoczywać w domku, nabierać siły. Czasami się przy takich ciężkich, bo były takie ciężkie okresy, to stwierdzaliśmy, siedząc w pokoju nauczycielskim, że gdyby nie te wakacje, to po 5-6 latach pracy byśmy wylądowali w psychiatryku, tak? Bo czasami są takie momenty, że rzeczywiście ma się wszystkiego dość, ale powiem wam tak, pewną ułudą, pewną wizją nieprawdziwości jest to, że my nie robimy za dużo, że się trochę nudzimy i że tak naprawdę to nauczyciele to mają wiele w ręce do pracy. Ilość papierów, które musimy wypełniać, to jest przeogromna w ciągu roku szkolnego. My w większości wracamy po południu do pracy i my nie mamy wolnego, tak jak w wielu, wielu zawodach, że można sobie wziąć, nie wiem, czasami pójść na spacer z dzieciakami, włączyć telewizor, obejrzeć serial taki czy inny. My wracamy często i otwieramy teczkę, w której mamy do wypełnienia masę papierów, w której musimy przygotować specjalny dokument, to się nazywa IPET, czyli dziecko, jeżeli ma orzeczenie o Po jakiejś tam niepełnosprawności takiej czy innej, musimy to opracować, dostosować godziny pracy, musimy się spotkać z pedagogiem szkolnym, żeby to obgadać. Ja już nie wspomnę o ilości sprawdzianów, tak, bo to jest koszmar, ja po prostu tego nie cierpię. To jest jedyna rzecz, którą zawsze odkładam ad acta. Jak zbliża się koniec roku czy semestru i jak ja patrzę na tą kupkę, która rośnie, jak ja muszę do tego przyjąć, bo muszę, ja to ostatecznie muszę sprawdzić, to dostaję białej gorączki, najchętniej bym wtedy poszedł na zwolnienie. Nie można, muszę wsiąść, muszę to sprawdzić. Tego jest masa, ale większość nauczycieli na szczęście sprawdza to systematycznie, a to jest bardzo dużo. Jeżeli nauczyciel ma na przykład 10 klas, w każdej klasie raz w miesiącu zrobi sprawdzian, a w klasie ma 25 uczniów powiedzmy, no to sobie łatwo przeliczyć, ile tego jest, a my nie możemy sprawdzianu sprawdzić w ten sposób, że tylko odfajkujemy, ale powinniśmy się wczytać dokładnie, mimo na przykład, że na historii ja nie powinienem obniżyć dziecku oceny z powodu ortografii, tak? Bo jakby to nie jest, nie to sprawdzam, nie te rzeczy sprawdzam na sprawdzianie, ale powinienem to zaznaczyć, żeby dzieciak czytając ten sprawdzian później widział, że który jednak piszemy przez U zamknięty, tak? Przecinka, który musi być postawiony i tak dalej, i tak dalej.
Takie będą Rzeczypospolite, jakie ich młodzieży chowanie.
To prawda, to są banały, tak? To są często banały, tak samo jak to chińskie przysłowie jest banałem, chociaż nie do końca się z tym zgadzam, ale tak, jest takie powiedzonko to chińskie. Ale co do Rzeczpospolitej na pewno. Na pewno, jeżeli nasze władze dadzą nam te odgórne, dadzą nam, zrozumieją, o tak, zrozumieją, że właśnie jesteśmy kapitanami, nie z przypadku jesteśmy na swoich stanowiskach, czy jako dyrektor szkoły, czy jako nauczyciel, tylko jesteśmy naprawdę bardzo wykształconymi i w większości mądrymi ludźmi. Podkreślam w większości, bo zdarzają się też niestety, jak w każdym zawodzie, osoby, które nie powinny tu pracować, tak? No, tak jest. Ale jeżeli władza, czy ministerowie, czy kuratoria zrozumieją, zdadzą sobie sprawę, że my nie jesteśmy dziećmi, które trzeba trzymać za rękę i prowadzić, że to oni nam powinni określać, jakie my mamy lektury przerabiać i tak dalej, i tak dalej. My świetnie wiemy, jakie są książki dobre dla dzieciaków, co dzieciaki zrozumieją, to nie trzeba tego ustalać odgórnie. My sobie z tym świetnie poradzimy. To myślę, że takie otwarcie, bardziej zaufanie nam, o tak, to pozwoli dopełnić tego, co Madziu powiedziałaś, że rzeczywiście my będziemy potrafili dzieciaki tak wychować, żeby Rzeczpospolita nie była takim złym krajem, jak się potocznie mówi.
Mamy jeszcze pytanie, które zadają nasi klienci i chcielibyśmy również Tobie je zadać.
Mhm.
Wyobraź sobie, Damianie, że przychodzi do Ciebie 30-latek z zawodu socjolog, który tak naprawdę w głębi serducha od dziecka marzy o byciu nauczycielem. Czy dojrzały człowiek z kilkuletnim stażem pracy może zostać nauczycielem i co powinien zrobić?
Że jak najbardziej zostać nauczycielem. Znaczy dużo łatwiej, jeżeli ma wykształcenie już ukierunkowane, chociaż nie pracował w zawodzie, prawda? Bo tutaj jakby nie ma problemu. Podpisuje umowę o pracę i taka osoba wchodzi. Mam teraz świetną polonistkę, którą w zeszłym roku zatrudniłem, która całe życie po prostu dochowała się licznego potomstwa, tak to ujmę, więc praktycznie nie pracowała w zawodzie w ogóle. Przyszła do mnie i spytała się, ona jest polonistką, czy ona chciałaby wrócić do zawodu. Ja mówię, nie ma problemu. Akurat szukaliśmy polonisty i się świetnie sprawdza. Dzieciaki są zadowolone, ona jest szczęśliwa.
Ona się bardzo cieszy. Jeżeli ktoś nie ma wykształcenia pedagogicznego, a chciałby pracować, ma dwie możliwości. Pierwsza możliwość to taka, że robi jakieś studia, w których się świetnie czuje, chociaż nie muszą być pedagogiczne i wtedy warunkowo musi podyplomówkę zrobić, dającą uprawnienia do tego, żeby być pedagogiem, czyli mówiąc krótko, żeby uczyć w szkole. Tak? Czyli ktoś może na przykład zrobić sobie historię właśnie niepedagogiczną, czyli teoretycznie być historykiem, w przyszłości pracować jako typowy historyk badający źródła historyczne, piszący wspaniałe książki, zostać doktorem, potem zostać profesorem, ale stwierdza, nie, chcę w szkole, no to wtedy warunkowo musi skończyć ten kurs pedagogiczny. Jeżeli ma te dwa czynniki ukończone, to myślę, że każdy dyrektor szkoły taką osobę przyjmie, przepraszam znów za kolokwializm, z pocałowaniem ręki, dlatego że taka osoba w większości sprawdzi się, bo ona już jest doświadczona przez życie. Oczywiście nie chcę odbierać niczego młodym nauczycielom, bo oni też wpadają ze swoją fantazją, ze swoimi wspaniałymi pomysłami, ale czasami też potrzebna jest taka osoba, która daje szkole pewną stabilizację i taka osoba, która przeszła już jakieś swoje życiowe doświadczenia, ona taką stabilizację jest w stanie rzeczywiście dać. I myślę, że w ogóle szkoła powinna być takim tyglem, gdzie się miesza młodość i doświadczenie. Doświadczenie nauczyciele z młodymi entuzjastami tego zawodu. Jak się to wszystko wymiesza, to się robi mieszanka wybuchowa, ale ta pozytywna mieszanka wybuchowa, tak? Że potem są cudowne fajerwerki i dzieciaki są zachwycone tym wszystkim.
Damian, a powiedz mi, bo wielu nauczycieli, zwłaszcza rozpoczynających pracę i nie chcących iść w takim tradycyjnym trybie, zawsze marzy, że zostawi po sobie wspomnienia. Co chciałbyś ty swoim uczniom przekazać, żeby o tobie właśnie pamiętali?
Wiecie co, ja wam, bo kiedyś o tym myślałem nawet, może nie dokładnie w takim kontekście, ale ktoś kiedyś powiedział i to mi się bardzo podobało, że zawód nauczyciela jest takim zawodem przypominającym troszeczkę pracę rolnika, który najpierw musi zaorać, zabronować, posiać nasionko, potem musi dbać o to nasionko, tak? I w końcu z tego nasionka urośnie wspaniałe drzewo, tylko my jako nauczyciele nigdy nie zobaczymy owoców tego drzewa, bo to drzewo, przepraszam, no drzewa nie chodzą, ale te nasze drzewa, one sobie pójdą w świat, tak? My ich nie zobaczymy. I ja wierzę w to, że w przyszłości te nasze drzewa, które posadziliśmy i którymi tak się zajmujemy teraz, one w przyszłości wydadzą cudowne owoce. A opowiem wam jedną historię, to już odpowiadając na twoje pytania, bo ja jakby już troszeczkę otrzymałem odpowiedź. Miałem takiego ucznia, wielki problem. Naprawdę sobie nie radziłem z nim, bo zresztą gościu wylądował potem w więzieniu, tak? Wiele problemów miał, nie radził sobie sam z sobą. Ja nawet nie wiedziałem, że on w tym więzieniu wylądował, któregoś razu dzwoni telefon, ja odbieram, nie poznałem po głosie i on mi się przedstawia. Ja mówię, no fajnie, że zadzwoniłeś, co słychać? On mówi, no już teraz sobie radzę z życiem, już dobra, postanowiłem, że sobie poukładam, wezmę się za to. On mówi, pan, właśnie wyszedłem z więzienia. I słuchajcie, to było niesamowite, że gościu, z którym ja sobie nie radziłem i który też za mną w szkole chyba nie przepadał, po prostu zupełnie inne tory pływaliśmy.
Jedną z pierwszych osób, do których on zadzwonił, to byłem ja, tak, po wyjściu z więzienia. Nie po to, żeby chcieć coś ode mnie, żebym ja mu pomógł, że ja może dałbym mu pieniądze na nowe życie. Nie, absolutnie on niczego takiego nie chciał. On po prostu zadzwonił do mnie i powiedział, że on się już ogarnął, pozbierał i chce zacząć inne życie. I myślę, że to jest troszeczkę odpowiedź na twoje pytanie.
Mhm. I chyba ty już to, Małgosiu, też podkreśliłaś, że bardzo często gdzieś tam wracamy, tak jak no, czy ja, czy pewnie ty, Małgosiu, do tych nauczycieli, którzy no, byli wspaniali, dobrze nas nauczyli, ale jakimi byli ludźmi. To jest chyba bardzo ważne.
Mi bardzo dużo dają te wszystkie wyjazdy, tak, te wycieczki szkolne, te Erasmusy, o których od pewnego czasu gdzieś tam z tymi dzieciakami jeździmy. Bo ja z tymi dzieciakami na takich wyjazdach, z dzieciakami na takich wyjazdach tak naprawdę dopiero zaczynamy się rozumieć tak dogłębnie, tak? Bo klasa pozwala poznać dzieciaka, pozwala im poznać mnie, ale jakby na troszeczkę innej płaszczyźnie. My nie jesteśmy w stanie do końca na lekcjach wejść w głąb. Kiedy zaczynamy pracować przy projekcie, kiedy razem siadamy na ziemi, malujemy plakaty, tak? Kiedy razem wsiadamy do samolotu i te dzieciaki, to jest ich pierwszy lot samolotem i ręce w oparcia siedzenia mają tak wbite, że się boję, że zaraz stewardesa przyjdzie i nam policzy za naprawę tych siedzonek. I kiedy oni szczęśliwi lądujemy w Barcelonie i idziemy sobie nad Morze Śródziemne, siadamy na plaży i sobie siedzimy w Barcelonie na plaży z tymi dzieciakami, to są momenty, które przynoszą niesamowitą radość, niesamowitą radość i nauczycielom, bo ja mówię, ja czuję, że ja im pokazuję wspaniały kawałek świata i że być może nigdy więcej w życiu tutaj nie polecą, bo często na Erasmusa dostają się dzieciaki, które wcale nie są z bogatych rodzin. Być może to jest ich tak naprawdę podróż życia. Być może nigdy więcej nie wsiądą do samolotu, nie mówiąc już, że nie polecą do Barcelony, do Londynu czy do Turynu na przykład. Tak. Potrzebna jest i wiedza, i język obcy, bo oni są też, słuchajcie, na takim Erasmusie oni są rzuceni troszeczkę na głęboką wodę, bo oni zostają podzieleni i przydzieleni do konkretnych rodzin. I oni idą do tych hiszpańskich na przykład rodzin, po hiszpańsku się nie dogadają, po angielsku z dzieciakami tak, ale rodzice też już nie zawsze hiszpańscy. Więc to jest naprawdę głęboka woda, a oni są szczęśliwi. Oni potem przez wiele, wiele lat utrzymują kontakty z tymi rodzinami, z tymi dzieciakami gdzieś z Hiszpanii, z Katalonii i tak dalej. I dla mnie to jest niesamowita frajda, bo ja to widzę i naprawdę się cieszę z tego, że tak się dzieje, że coś tym dzieciakom mogłem pokazać więcej niż to, co widzą na co dzień i mają na co dzień.
Jaki w takim razie powinien być dobry nauczyciel? Jakie powinien mieć cechy?
Ja bym nie chciał oceniać siebie, tak? No, na pewno trzeba starać się być dobrym człowiekiem. Dobrym człowiekiem i w każdym człowieku innym, począwszy, tak jak wam powiedziałem, od tego zerówkowicza, poprzez rodziców, bo to też jest jeszcze inna bajka, tak? <laughs> Kontakty z rodzicami nie zawsze są takie łatwe, jakby się mogło wydawać. W każdym człowieku trzeba widzieć człowieka. To jest najważniejsza cecha tak naprawdę nauczyciela. Bycie człowiekiem. Tak mi się wydaje.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.